Afera z emulatorami AdBlue w Szwajcarii i zakaz skręcania w lewo dla kurierów U P S. Ewelina Bukowska, dzień dobry po weekendzie. Zapraszam na przegląd najciekawszych wydarzeń ze świata transportu. Jeśli zaglądacie do nas po raz pierwszy, koniecznie subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. Zaczynamy. W branży transportowej w Szwajcarii huczy po aferze z emulatorami AdBlue. W ostatnich dniach ujawniono tam aż trzy przypadki stosowania tych urządzeń w ciężarówkach. Auta były zarejestrowane we Włoszech. Wcześniej podobny skandal wybuchł w Niemczech. Okazuje się, że nie tylko przewoźnicy ze wschodu Europy oszukują, używając emulatorów AdBlue. Najwięksi producenci ciężarówek domagają się, aby natychmiast zakazać sprzedaży i reklamowania tych urządzeń. Transportowy gigant U P S znalazł oszczędności w bardzo niespodziewanym miejscu. Firma zaleca swoim kierowcom, aby unikali skręcania w lewo podczas wykonywania przewozów. Eksperci U P S uznali, że oczekiwanie na skręt w lewo jest zbyt kosztowne. Kierowcy tracą nie tylko czas, ale też paliwo. Jazda w lewo jest też niebezpieczna. Według U P S pomysł sprawdza się świetnie. Rocznie firma oszczędza nawet trzydzieści osiem milionów litrów paliwa. A co wy myślicie o tym pomyśle? Czy wiecie już, komu przyznacie Wasz jeden procent podatku? Jeśli nie, to mam dla Was propozycję. Wasze wsparcie przyda się Fundacji Truckers Life. Jej celem jest promowanie wśród kierowców zdrowego trybu życia i odżywiania. Fundacja buduje też siłownię dla kierowców przy popularnych trasach. Jeśli chcecie pomóc Truckers Life, wpiszcie w swojej deklaracji podatkowej numer K R S widoczny na dole ekranu i w opisie tego filmu. To wszystko w dzisiejszym TransINFO. Ja zapraszam do dyskusji pod filmem lub na naszym Facebooku i do zobaczenia.